W Muzeum Miejskim Sztygarka odbyła się Zagłębiowska Konferencja Historyczna Stowarzyszenia Pokolenia pod tytułem Zagłębie u progu odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Dzisiaj w Sztygarce ważna także dla miasta konferencja. Co znajdziemy w jej programie?
Omawiamy tutaj zagadnienia społeczno-polityczne, jakie miały miejsce na terenie Polski już od początku dwudziestego wieku, bo przecież niepodległość w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku nie stała się przypadkiem. Był to wynik różnego rodzaju wydarzeń, ale tak, także świadomych działań ludzi, chociażby Józefa Piłsudskiego czy innych działaczy, którzy poprzez konflikt zbrojny, jaki miał wybuchnąć pomiędzy naszymi zaborcami, upatrywali szansę na to, by Polska odzyskała niepodległość. Oczywiście skupiamy się także na tym, aby pokazać rolę Zagłębia Dąbrowskiego w tym procesie, bo już na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku stał się ten region bardzo ważnym terenem, gdzie ścierały się działania różnych partii politycznych. Najważniejszą z nich była Polska Partia Socjalistyczna, jej frakcja rewolucyjna i zbrojne ramię tej partii, czyli organizacja bojowa. To były setki do tysięcy robotników, którzy byli szkoleni, uświadamiani społecznie i narodowo i stanowili zarzewie tych działań, które miały miejsce w tysiąc dziewięćset czternastym roku, czyli wymarszu pierwszej kadrowej, bo trzeba wspomnieć, że ponad dwa tysiące zagłębiaków było ochotnikami, którzy zasilili szeregi Legionów Polskich Józefa Piłsudskiego i nasz region powinien szczycić się udziałem swych przodków właśnie w takich ważnych wydarzeniach w dziejach Polski.
Tak, te obchody stulecia odzyskania niepodległości właśnie trwają już od początku roku i wiele takich spotkań jest w Dąbrowie organizowanych i wśród młodzieży, i wśród starszych. Dzisiaj mamy ciekawe spotkanie pokoleń, bo tak się nazywają te stowarzyszenia, z Będzina, Sosnowca, Dąbrowy Górniczej wspólnie wczoraj składali kwiaty w miejscach upamiętniających odzyskanie niepodległości, a dzisiaj wspomnienia o tym, w jaki sposób i co się działo w Zagłębiu, w Dąbrowie Górniczej, wtedy, kiedy trzeba było walczyć o niepodległość. Przecież nazwisko Józefa Piłsudskiego, jego osoba wielokrotnie przewijała się w a, wspomnieniach Dąbrowy Górniczej, przecież tu powstawały legiony, przecież tutaj jest Dąb Wolności, skąd, z którego, spod którego to młodzi legioniści szli walczyć o niepodległą Polskę, zasilali a, legiony Piłsudskiego.
To upamiętniające miejsca walki o niepodległość, takie jak krzyż albo w Ratanicach poświęcony walkom o powstanie styczniowe, tam zginęli powstańcy. Wiele takich miejsc w Dąbrowie jest i najważniejsze jest to, że pamiętamy o tym, że Dąbrowa pamięta, że Dąbrowa pielęgnuje te tradycje i to jest najważniejsze, że łączy pokolenia, bo dzisiaj mamy wśród słuchających zarówno młodsze pokolenia, jak i starsze i to łączy. I ta pamięć o tym, że by czcić a niepodległą jest najważniejsza.
Konferencję poprzedziło złożenie kwiatów i zapalenie zniczy w miejscach związanych z walką o niepodległość na terenie Dąbrowy Górniczej, Sosnowca i Będzina.